Cześć, to jest Legal Q and A, a w tym filmie dowiesz się, czy Twój sklep internetowy powinien być wpisany do B D O, czyli bazy danych o odpadach. Oprócz tego postaram Ci się wyjaśnić, z czego wynika taki obowiązek, jakie inne obowiązki są z nim związane, jak je zrealizować oraz jakie konsekwencje mogą Cię spotkać, gdy tych obowiązków nie wykonasz. W pierwszej kolejności odpowiem na pytanie, czy sklepy internetowe w ogóle powinny być w B D O. I odpowiedź to raczej tak, pod warunkiem, że sprzedają produkty, a nie usługi oraz pod warunkiem, że pakują swoje produkty przed ich wysyłką. Wtedy bez wątpienia tak, takie sklepy powinny być w B D O. To wszystko wynika z tej ustawy, która do polskiego prawa wprowadziła pojęcie podmiotu wprowadzającego produkty w opakowaniach na rynek. No przepraszam, musiałem to powiedzieć, bo bez tego pojęcia byśmy, e, dalej nie doszli. Ta ustawa określiła również szereg obowiązków takiego podmiotu, w tym właśnie obowiązek wpisu do B D O. E, Zgodnie z nią podmiotem wprowadzającym jest między innymi taki przedsiębiorca, który zanim udostępni swoim klientom produkty, wcześniej je pakuje. I tutaj nie ma znaczenia ani rodzaj opakowania, ani materiał tego opakowania. To może być opakowanie transportowe, to może być karton, to może być folia stretch, folia bąbelkowa, a nawet wyłącznie koperta. Dlatego podsumowując to wszystko dla sklepów internetowych. Jeśli sklep internetowy po pozyskaniu produktu z hurtowni lub innego źródła, na przykład własnej produkcji, a nawet zwłaszcza z własnej produkcji, dodatkowo pakuje taki produkt i dopiero wysyła klientowi, jest podmiotem wprowadzającym i musi wykonywać wszystkie obowiązki takiego podmiotu. A jakie są to obowiązki? No to obok wpisu do B D O, od którego zaczęliśmy, jest to przede wszystkim obowiązek prowadzenia recyklingu odpadów opakowaniowych. Taki recykling musi być prowadzony na poziomie, który ustala ustawa i akty wykonawcze do niej. Dodatkowo taki recykling musi obejmować opakowania takiego samego rodzaju, jakich używał wprowadzający, gdy wprowadzał swoje produkty na rynek. Drugi obowiązek jest związany z tym pierwszym, to znaczy z recyklingiem, ponieważ pojawia się wtedy, gdy recykling nie był realizowany lub był wykonywany na poziomie niższym niż wymagały tego przepisy. I tym drugim obowiązkiem jest obowiązek zapłaty opłaty produktowej. Taka opłata, a właściwie jej wysokość jest zależna od rodzaju opakowań, jakie stosował wprowadzający, a także nie może być wyższa niż cztery i pół złotego za kilogram opakowań, co do których obowiązek recyklingu nie był wykonany.
Następnym obowiązkiem jest prowadzenie publicznych kampanii edukacyjnych. Wprowadzający musi prowadzić kampanie, które zwiększają świadomość ekologiczną społeczeństwa oraz zawierają informacje dotyczące postępowania z odpadami opakowaniowymi. Aby taki obowiązek był zrealizowany, to wprowadzający na tę kampanię musi przeznaczyć przynajmniej dwa procent wartości opakowań, które, których użył, wprowadzając produkty na rynek. Ten obowiązek można wykonać również w inny sposób, a mianowicie poprzez wpłatę tych środków, czyli tych dwóch procent wartości opakowań na specjalny rachunek bankowy prowadzony przez marszałka województwa. Wtedy już nie trzeba robić kampanii, wystarczy wpłacić te środki. Kolejnym, już piątym obowiązkiem jest obowiązek prowadzenia ewidencji wprowadzonych opakowań. Ta ewidencja może mieć formę zarówno papierową, jak i elektroniczną, ale ma jeden podstawowy warunek. Musi obejmować informacje dotyczące masy użytych opakowań. I już ostatnim obowiązkiem jest obowiązek, który również ma charakter ewidencyjny, gdyż dotyczy rocznych sprawozdań z gospodarki opakowaniowej. Takie sprawozdania składa się za pomocą systemu B D O, a więc w sposób elektroniczny. System B D O prowadzi Ministerstwo Klimatu i składa się je do piętnastego marca za rok poprzedni. I to tyle, jeśli chodzi o obowiązki. Jak można zauważyć, to część z nich jest łatwiejsza do zrealizowania, jak rejestracja w B D O, a część znacznie bardziej skomplikowana, jak prowadzenie recyklingu czy prowadzenie kampanii edukacyjnych. Dlatego ustawodawca pozwala, aby te obowiązki przekazać specjalnym podmiotom. I na podstawie umowy można przekazać te obowiązki tak zwanym organizacjom odzysku. Ta organizacja może przejąć od przedsiębiorcy obowiązek recyklingu, obowiązek kampanii edukacyjnych, obowiązek sprawozdawczy oraz obowiązek zapłaty opłaty produktowej. W takim przypadku dla przedsiębiorcy pozostaje wyłącznie wykonanie rejestracji w B D O oraz prowadzenie ewidencji. Z pomocy takich organizacji odzysku korzysta wiele sklepów internetowych, zarówno tych największych, jak i tych całkiem małych. Nie ulega wątpliwości, że takie rozwiązanie jest rozwiązaniem najwygodniejszym. W przypadku niewykonania obowiązków, o których mówiłem wcześniej, można narazić się na różnego rodzaju konsekwencje. Różnią się one w zależności od, od obowiązku, który został niewykonany, ale w większości są to kary administracyjne.
Jak wspomniałem wcześniej, w przypadku niezapewnienia odpowiedniego poziomu recyklingu pojawia się konieczność zapłaty opłaty produktowej. Ale można również tego obowiązku nie zrealizować. Wtedy pojawia się obowiązek zapłacenia kolejnej opłaty, nazywanej opłatą dodatkową. I ta opłata dodatkowa może mieć wysokość do pięćdziesięciu procent wartości należnej opłaty produktowej, czyli w sumie można zapłacić na końcu sto pięćdziesiąt procent opłaty produktowej. Przechodząc do innych obowiązków, to za brak wpisu do B D O grozi kara administracyjna od tysiąca złotych do miliona złotych. A dla osób odpowiedzialnych za wpis ustawa przewiduje za to karę grzywny lub aresztu. Tymi osobami odpowiedzialnymi są albo właściciel firmy, albo członkowie zarządu. Za nieprzekazanie odpowiedniej wielkości środków na kampanie edukacyjne, a także za nieprowadzenie ewidencji opakowań ustawodawca przewiduje kary od dziesięciu tysięcy złotych do pięciuset tysięcy złotych, czyli do pół miliona złotych. Natomiast y, za niezłożenie sprawozdania z gospodarki opakowaniami grozi kara grzywny dla osób za to odpowiedzialnych. Czyli tak jak mówiłem wcześniej, y, taką osobą będzie albo właściciel firmy, albo y, członkowie zarządu w przypadku spółek kapitałowych. I to tyle z kar. Jak to wygląda w praktyce? No, prawda jest taka, że urzędy marszałkowskie i inspekcje ochrony środowiska nie przeprowadzają kontroli wszystkich sklepów internetowych. A przynajmniej na razie i nie jest powiedziane, że kiedyś taka kontrola, zmasowana kontrola nie będzie przeprowadzona. Nie traktujcie tego jednak jako zachęcenia do nieprzestrzegania omawianych przepisów. No wręcz przeciwnie, bardzo zalecam przestrzegać te przepisy, w szczególności biorąc pod uwagę wysokości kar, jakie są przewidziane. No chociaż z drugiej strony trudno mi sobie wyobrazić tą karę miliona złotych za brak wpisu. No oczywiście wszystko zależy od y, wielkości przedsiębiorstwa, ale no, no to jest to trudno do wyobrażenia. Mimo wszystko, ale mimo wszystko kary są wysokie i dosyć uciążliwe. E, dlatego zalecam uregulowanie takich kwestii, gdyż ma to duży sens, a, a część obowiązków i tak można przekazać organizacji odzysku, e, więc raczej warto z tego skorzystać. A teraz być może druga najważniejsza kwestia poza kwestią samego istnienia obowiązku. Czy są jakieś wyjątki? Jest jeden istotny wyjątek. Można być zwolnionym z, z wykonywania obowiązku zapewnienia poziomu recyklingu, a w konsekwencji zapłaty opłaty produktowej, oraz można być zwolnionym z obowiązku prowadzenia kampanii edukacyjnych. Takie zwolnienie może uzyskać podmiot, Jeżeli waga opakowań, które wprowadził na rynek, nie przekroczyła jednej tony w roku kalendarzowym. W takim przypadku do piętnastego marca należy złożyć do marszałka województwa oświadczenie o pomocy de minimis, ponieważ takie zwolnienie jest pomocą de minimis, więc nie można przekroczyć tych limitów. I takie zwolnienie jest możliwe wtedy, gdy przedsiębiorca może uzyskać taką pomoc de minimis w wysokości wartości należnej opłaty produktowej oraz dwóch procent wartości opakowań, które wprowadził na rynek, czyli tych środków, które należałoby przeznaczyć na kampanie edukacyjne. Na koniec y, chciałbym tylko dodać, że przepisy dotyczące odpadów opakowaniowych nie dotyczą wyłącznie e-commerce. One dotyczą wszystkich y, rodzajów biznesów, jednak to przy sklepach internetowych przez ich sposób działania można dokonać pewnych ogólnych y, opinii i wyciągnąć jakieś tam ogólne wnioski. Dodatkowo przepisy dotyczące odpadów opakowaniowych to tak naprawdę wierzchołek prawa odpadowego. Przecież oprócz tych przepisów mamy obowiązki wszystkich wytwórców odpadów, mamy obowiązki podmiotów wprowadzających elektronarzędzia yy, czy baterie, a także mamy opłatę recyklingową za udostępnianie reklamówek klientom. Dlatego to zagadnienie odpadów i ich regulacji w przedsiębior- przedsiębiorstwach jest naprawdę szerokie i warto się nim zainteresować. Chodzi o to, żeby nie narażać się na nieprzyjemne urzędowo-kontrolne konsekwencje. No a także na sankcje, o których mówiłem wcześniej, bo one są dosyć podobne, jeśli chodzi o wielkość w tych wszystkich różnych gałęziach prawa odpadowego. I to tyle na dziś, a jeśli chcecie więcej informacji o prawie oraz prawie w biznesie, zostawcie subskrypcję oraz wbijajcie na mojego bloga legal Q and A kropka p l ukośnik blog, a także na moje social media, wszystkie linki macie w opisie. A no teraz to na razie, to było Legal Q and A.